Siemanko ziomeczki, z tej strony Kamil z kanału Revix dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Dzisiaj nagrywamy kam odcinek Kamil czaruje. Dzisiaj będziemy przedstawiać, jak zrobić, by szklanka unosiła się na zwykłej karcie. Więc my się przygotujemy wszystko, e, zrobię pauzę i proszę. Jaka magia. Utrzymuje się, no i zleciał. Za chwilę powiemy wam, jak zrobić taką sztuczkę.
Hej.
Dobra. Już wam parę pokazuję. O co chodzi, przedstaw.
A, o to chodzi, że z tyłu mamy kciukiem podtrzymać tą kartę szklanką. O tak. Stawiamy. Widz nie widzi, karta zasłania pal kciuka. I yy,
Nie widać, że podtrzymujesz kciukiem. Ten trik możesz robić. Te triki możecie robić wszędzie, na, na wszystkim.
możecie na boku karty.
Więc yy, jak wam się spodobało, komentujcie, subskrybujcie. Nara, cześć.